Witajcie kochani. Dziś pokażę Wam przepis na przepyszne rożki twarogowe z dżemem w środku. Zapraszam do oglądania filmiku. Do miski wbijamy jedno jajko i wsypujemy trzy łyżki cukru pudru. Wlewamy dwie łyżki oleju. Całość mieszamy do uzyskania jasnej masy łyżką rózgową. Następnie dodajemy dwieście pięćdziesiąt gramów twarogu półtłustego. Całość delikatnie mieszamy widelcem, tak aby nie było grudek twarogu. Gdy już masa jest gładka, dodajemy dwieście pięćdziesiąt gramów mąki wymieszanej z jedną łyżeczką proszku do pieczenia i całość zagniatamy. Tu już mamy zagniecione ciasto. Blat podsypujemy mąką i wałkujemy. Ciasto wałkujemy na prostokąt. Następnie ciasto kroimy na równe kwadraty.
Następnie wykładamy łyżeczkę ulubionego dżemu. I robimy rożki. Dokładnie zlepiamy brzegi. Z podanych składników wyszło mi dziewięć dużych rożków. Tak przygotowane ciastka pieczemy dwadzieścia pięć trzydzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach góra-dół na złoty kolor. Upieczone ciastka posypujemy cukrem pudrem. Jeżeli podobał Wam się przepis, zapraszam do dawania łapek w górę oraz subskrypcję.